Jest jeszcze na fotografii.
Uuu, panie, ja nie wiem, czy ja to mogę, czy ja to mogę nagrywać. Muzeum Wojska Polskiego Pro Patria Semper pod...
Pewnie, pewnie. Oczywiście, że możesz.
O baratku.
Bardzo pięknie. Bardzo, Michał bardzo zasłużony człowiek.
Nie, no to, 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 to brzmi godnie.
To już mu się dawno należało, ale doskonale, bo właściwa okoliczność nastąpiła właśnie dzisiaj, więc dostanie z opóźnieniem, ale we właściwych okolicznościach i takiej scenerii, na jaką zasłużył.
Cieszymy się, cieszymy się niezwykle. Już zacieramy ręce na widok jego gęby.
Na razie trzeba to ukryć.
Na razie to trzeba ukryć.
Yy, tak.
Drodzy Państwo, serdecznie chciałbym powitać w galerii Brama Bielańska na dzisiejszym wernisażu wyjątkowej wystawy regionalistycznej. Witam panią doktor Beatę Michalec, zastępcę dyrektora do spraw programowych Muzeum Niepodległości w Warszawie. I witam bohatera dzisiejszej wystawy. To właśnie z jego kolekcji te niesamowite eksponaty, pan Michał Chrzanowski.
Ten zbiór też gromadziłem przez wiele lat z całego świata, ze Stanów Zjednoczonych, z Izraela, z Afryki, z Austrii. Te pamiątki przyjeżdżają z całego świata i wydałem już na to naprawdę duże pieniądze, ale powiem Wam, że nie żałuję ani jednej złotówki. To był bardzo ciężki wybór, żeby, żeby to wszystko pokazać, dlatego też wybrałem poszczególne przedmioty, ale kierowałem się mieszkańcami, bo również wypożyczyłem sporo pamiątek od mieszkańców Makowa, żeby pokazać też, że te przedmioty stanowią cenne świadectwo historyczne. Chciałbym bardzo podziękować pani Joannie Staniszewskiej, dzisiaj pani Joanna z nami jest, pani Urszuli Kownackiej, panu Grzegorzowi Packo, Janinie, pani Janinie Rosman i panu Tadeuszowi Bonisławskiemu i Również, proszę Państwa, chciałem Wam wszystkim z głębokiego serca podziękować, że przyjechaliście na tą wystawę.
Trzymam kciuki i jestem z Panem. I jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam na poczęstunek i rozmowę w kuluarach. Dziękuję.